Witajcie na moim kanale. Dzisiaj otwieramy kolejne okienko. Dzisiaj 17. Dzisiaj numer 17. To otwieramy. Ciekawe, co w środku się ukryło dla mnie. Żelki. Co za żelki? Po prostu żelki. Takie świąteczne żelki. O. To dobra, to zobaczmy. Jutro 18. Jutro otwieramy tutaj to okienko. To jutro 18. A na razie tak. No to łapkujcie, komentujcie do następnego odcinka i cześć i do jutra.